Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku od zera do Simracera i dzisiaj podsumujemy sobie pierwszy tydzień na Daytonie i moje przygotowania do Daytony 24, która odbędzie się już w ten weekend. Po pierwsze, dużo spędziłem czasu na treningu i naprawdę chciałem się tego toru nauczyć, więc naprawdę przysiadłem, nauczyłem się go, no i to oddało. Oddało to w taki sposób, że tamten tydzień zaczynałem z i-ratingiem 1520, 1530 około. No i to był spadek po Watkins Glenie w GT4, które całkowicie mi nie szły. No ale wchodząc na Daytonę czułem się szybki, zacząłem jeździć GT3 w tych wyścigach 20-minutowych i 40-minutowych. No i udało się osiągnąć rating 1937, więc Kukasz zbliża się pomału do 2K. No ale co fajniejsze, jest to największy rating, jaki do tej pory miałem, więc bardzo się cieszę, a czuję się szybki na tej Daytonie. A czeka mnie jeszcze cały tydzień przygotowań, więc mam co poprawiać, mam jeszcze czego się nauczyć, ale powiem szczerze, czuję się na tej Daytonie naprawdę, naprawdę dobrze. Ogólnie jeżeli chodzi o Daytonę, to wyścigi na niej nie są zbyt pasjonujące. Jest mało zakrętów, mało się dzieje najczęściej, albo dzieje się tyle, że cię rozwalają, ale jeżeli cię nie rozwalą, to najczęściej jedziesz za kimś w drafcie, zbytnio nie atakujesz, bo nie ma takiej możliwości. Więc materiał z tego byłby dosyć nudny. Na całe szczęście w ten weekend pojechałem 3 razy Endurance'a, 2 razy 3 godziny, raz 6-godzinny. Na YouTubie znajdziecie archiwum live, gdzie możecie zobaczyć, jak to wyglądało dokładnie. No ale w jednym z tych wyścigów trafiłem na bardzo fajną sytuację, którą wam przedstawię, którą sobie omówimy, bo tam się działo, tam było ściganie i naprawdę, naprawdę jest co pokazać, więc lecimy do materiału. No i zobaczcie, jak Kukasz jeździ po Daytonie. Jeżeli chodzi o ten wyścig, to zakwalifikowałem się na 16 pozycji. No i ogólnie to był wyścig 3 godziny na Daytonie, więc nie chciałem zbyt agresywnie jechać w początku. Tutaj trzeba było przeżyć i spróbować po prostu dojechać do mety bez rozwalania samochodu. Tak jak widzicie, start wykonałem bardzo spokojnie, nawet nie trzymałem się blisko samochodu przede mną. No i jesteśmy na pozycji 16 na starcie. No i tutaj próbuję w T1 unikać przede wszystkim kontaktów. Blokuję sobie wewnętrzną, żeby nikt mi tutaj nie wjechał. Na zewnętrznej nawet jeżeli ktoś się znajdzie, to raczej będzie musiał tutaj odpuścić do tych zakrętów. Ja mam czystą przestrzeń, zostawiłem też przestrzeń sobie z przodu. No i na spokojnie pokonuję to pierwsze okrążenie. Wiem, że tu może dużo się dziać, wiem, że mogą być różne zawirowania, dlatego chcę po prostu przejechać ten początek spokojnie. Wewnątrz owalu, jak pokonujemy zakręty, widzicie, że stawka pomału ustawia się już w jeden sznurek. No i tak planuję przejechać kilka pierwszych okrążeń tego wyścigu, po prostu trzymając się za zawodnikami przede mną i zbytnio nie wyprzedzać, tylko liczyć na ich błędy, bo nie wiem, co się stanie. Dojeżdżając już tutaj do Drugiego okrążenia, które rozpoczynamy, no chłopaki z przodu dalej walczą do T1, zaczyna się jakaś walka, więc ja dalej chcę się trzymać trochę bardziej z tyłu za nią, bronię swojej pozycji, no ale też nie chcę uwikłać się tutaj w jakąś sytuację stresową i sytuację, która mogłaby mnie z tego toru wyrzucić. Na moje nieszczęście niestety, no nie udało mi się takiej sytuacji tutaj uniknąć. Dwa samochody się zderzyły, ja próbowałem ominąć, dostałem w koło, no i to koło zostało urwane. Tutaj z perspektywy czasu wiem, że trzeba było mijać ten samochód z drugiej strony, decyzję podjąłem złą. Tu jeszcze próbowałem po prostu zjechać ludziom z toru, nikogo nie uszkadzając, no ale mieliśmy 8 minut naprawy. Po naprawie wyjechaliśmy na tor i na 18 okrążeniu dojechaliśmy do pewnego BMW. Widzowie, którzy oglądali live'a, wiedzą, jak to BMW mnie zdenerwowało. Ogólnie jadę na 48 pozycji, a BMW przede mną na 41. Więc my w ogóle nie walczymy o pozycję, w ogóle się ze sobą nie ścigamy, no ale muszę go wyprzedzić, ponieważ on jest wolniejszy ode mnie około o sekundę. Więc będę próbował to zrobić, no ale biorąc pod uwagę to, że miałem już wypadek, a nie chcę zaliczyć drugiego, chcę to zrobić w sposób bezpieczny i w sposób taki, żeby tutaj zbyt dużo się nie działo. Zależało mi też na safe ratingu, więc nie chciałem łapać dodatkowych X-ów za jakieś incydenty, bo i tak, i tak nałapałem ich już naprawdę dużo. W tym momencie miałem ich 11, więc to było naprawdę dużo incydentów. Jak widzicie, po bus stopie na prostej w drafcie ładnie się do niego zbliżam na tym pierwszym okrążeniu i już chcę atakować. Chcę go szybko wyprzedzić, ponieważ jak ja go minę, to ani on, ani ja nie będziemy tracili czasu. On będzie jechał swoim tempem, ja będę jechał swoim tempem i po prostu razem na tym zyskamy. Myślałem, że zawodnik, który jedzie przede mną, to BMW, zrozumie to, że w ogóle nie ma sensu się ze mną ścigać, bo jestem od niego szybszy i blokowanie mnie na siłę po prostu spowoduje bardzo stresowe sytuacje, bardzo niebezpieczne sytuacje i w tym wszystkim po prostu będziemy razem tracili. No ale jak widzicie, BMW się nie poddało w T1, nie poddało się w T4 i uznało, że wytoczy mi walkę. Walczyło ze mną po prostu cały czas. Ja byłem znacznie szybszy, miałem znacznie lepszego bus stopa od niego, tak naprawdę znacznie lepszego. Ja na bus stopie zyskiwałem do niego około 0,3, on często popełniał błędy, a ja próbowałem się jakoś przebić, ale jak widzicie, robiłem to na bezpiecznie. Próbowałem znaleźć swoje miejsce tak, żeby nie doszło do kontaktu na początku i jechałem po prostu spokojnie. Jak widzicie, najeżdżałem na niego i pokazywałem mu, stary, jestem szybszy. Próbowałem tutaj po wewnętrznej gdzieś się ścisnąć, ale tak jak mówię, unikałem kontaktu i nie robiłem tego zbyt agresywnie. W normalnych warunkach zaatakowałbym pewnie pewniej, ale tutaj bardzo mi zależało na tym, żeby nie wyłapać kolejnych X-ów. Próbowałem z nim się ścigać, ale on nie odpuszczał. No, ego kolegi w BMW nie pozwoliło mu po prostu puścić szybszego kierowcy przed sobą, a nic by na tym nie stracił, bo ja bym mu odjechał w ciągu jednego czy dwóch okrążeń i czasy miałby po prostu takie same jak do tej pory.
Walcząc z nim robiliśmy czasy na poziomie 46,5 do 47,5, więc naprawdę bardzo wolne jak na te tempo wyścigowe. Ja z każdym okrążeniem próbowałem podjąć coraz bardziej agresywną walkę i coraz mocniej go wyprzedzić. Tak jak widzicie tutaj do T1 już myślałem, że go mam. Wyprzedziłem go o prawie całą długość samochodu, więc mówię, pewnie odpuści. Nie odpuścił, więc wziąłem szeroką linię i mówię, spróbuję tu po wewnętrznej, co było naprawdę fajnym manewrem. Jak widzicie, znowu go wyprzedziłem, fajnie to wykorzystałem i już byłem z przodu kolejny raz. On jednak mocno atakował, opóźniał hamowania, kiedy ja go wyprzedzałem i nie odpuszczał, mimo że byłem szybszy, tak jak powtarzam. Ja traciłem pomału cierpliwość, ponieważ cała ta walka trwa 10 okrążeń. Wy widzicie z niej urywki, ale to trwało 10 okrążeń. I jak widzicie, kolejny raz do niego dojeżdżam na T1 i kolejny raz tutaj nie miałem jak zaatakować, bo byłem za daleko, ale pokazuję mu, mocno na niego najeżdżam i szukam swojego miejsca, ponieważ chcę go wyprzedzić. Walka była czysta ogólnie z mojej strony. Kolega w BMW bardzo miał dziwne linie. Jak widzicie, wyjeżdża szeroko, nie trzyma wewnętrznej przy tych obronach, a potem nagle je zajeżdża, więc musiałem uważać na to, żeby we mnie nie uderzył. Byłem bardzo zestresowany, ale przede wszystkim to byłem wkurwiony, że tak to wygląda. Jadąc za nim, traciłem bardzo dużo czasu. Co prawda ten czas tutaj w ogóle nie był mi potrzebny, ale nie chciałem jechać za wolniejszym zawodnikiem, bo chciałem to potraktować jako trening i po prostu kręcić kółka moje wyścigowe, a nie jego wyścigowe. Tutaj mamy kolejny bus stop, który będziemy pokonywali i kolejny raz zobaczcie, jak ja się zbliżam w tym bus stopie do niego. On go robi na 3-4 razy, ja po prostu bardzo blisko siedzę mu na dupie po bus stopie, mam fajnego drafta i chcę kolejny raz wykorzystać moją szansę na wyprzedzanie. Na Daytonie wyprzedza się ogólnie ciężko, tak naprawdę T1 i wewnątrz owalu masz jakieś szanse, ale w innych miejscach nie masz takiej możliwości. Na owalu lepiej jest zająć linię wewnętrzną niż zewnętrzną i ja też taką próbowałem tutaj zająć. Niestety on mnie nigdy praktycznie nie puszczał na tą wewnętrzną linię, a dodatkowo spychał mnie, tak jak widzicie tutaj był taki moment, mocno w bok, więc musiałem uważać, żeby tych kontaktów nie nałapać. Na szczęście przez całe 10 okrążeń walki z nim udało mi się zrobić mniej więcej tylko 0 incydentów, więc dalej jesteśmy na 11, więc bardzo się z tego powodu cieszyłem. Kolejny bus stop i ja kolejny raz mam znacznie lepsze wyjście od niego. Widzicie, jak ja mocno już po samym bus stopie, nawet nie biorąc drafta, ja mam przewagę prędkości nad tym BMW. Więc tak naprawdę tutaj ja byłem po prostu szybszy ogólnie na okrążeniu. Jak widzicie, on co chwilę próbuje na mnie najeżdżać, wywiera na mnie presję, ale nie ma tutaj prędkości. Ja już jestem prawie cały samochód do przodu i w tym momencie sądziłem, dobra, ostatnio nie odpuścił, teraz odpuści, bo nie ma takiej możliwości. Niestety on kolejny raz próbuje atakować i próbuje sobie tą pozycję trzymać. Oczywiście ja mogłem tutaj znacznie agresywniej z nim pojechać, ale nie chciałem, tak jak już mówiłem. A sama walka wygląda bardzo fajnie, dlatego wam ją pokazuję, bo dużo tu się działo. On tu wyjechał szeroko, ale widzicie, już próbował zamknąć mocno wewnętrzną.
Wyjeżdżając tu na prostą, jedziemy two wide'a. No i tu jest szybki zakręt, gdzie two wide jest mocno niebezpieczny. Mi zależy na tym, żeby się nie rozwalić, więc to ja odpuszczam, on jedzie prosto. Tak jak widzicie, gdybym pojechał razem z nim two wide'a, miałbym bardzo mało miejsca. I kolejny raz, on zajeżdża po prostu, otwiera całą wewnętrzną i prosto we mnie praktycznie zajeżdża. Ja tutaj już byłem, że tak powiem, bezkompromisowy i jak on otwierał tą wewnętrzną, to ja tam wchodziłem. Tu jeszcze opóźnił hamowanie, wywiózł mnie szeroko, nie miałem jak się złamać, więc znowu zostałem za nim. Walka trwała w najlepsze, a ja musiałem po prostu przyjąć jego warunki, no i próbować go wyprzedzić na bezpiecznie, tak jak chciałem, mimo tego, że obydwoje na tej walce traciliśmy. Tak jak mówię, jechaliśmy średnio sekundę wolniej niż moglibyśmy jechać. On pewnie jechał gdzieś o pół sekundy wolniej, 0,7 wolniej niż on by pojechał. No ale no niestety, taka jest sprawa. Kolejny bus stop i kolejna porażka bus stopowa z jego strony, więc ja kolejny raz na wyjściu na owal jestem znacznie szybszy. No i w tym bus stopie musiałem bardzo uważać, żeby w niego nie uderzyć. Znowu dojeżdżam mocno do BMW i znowu próbuję T1. Im więcej okrążeń mijało, tym bardziej byłem sfrustrowany. W tym momencie już nie odpuszczam. Idę bardziej agresywnie po wewnętrznej, tak jak widzicie. On kolejny raz próbował tą wewnętrzną na ostro przymknąć, tym razem się nie dałem. I jak widzicie, udało mi się wykorzystać ten manewr. Robiąc ten manewr, myślałem, że w tym momencie mamy to za sobą, jednak nie. Dive bomba do T4. Tutaj musiałem odbić na lewo, ponieważ praktycznie mnie ściągnął z toru. Pokażę Wam to teraz z innej kamery, jak to wyglądało. Więc zobaczmy sobie. Ja mam przewagę całą długości samochodu nad nim. On dive bomba, ja musiałem odbić, ponieważ zobaczyłem go w lusterku. Inaczej byśmy po prostu skończyli w rowie. Nie mam pojęcia, dlaczego on mnie tutaj atakował. Ani ja, ani on nie walczymy o bezpośrednią pozycję. Pamiętajcie, on jest przede mną, jeżeli chodzi o pozycję wyścigu, ale ja mam lepsze tempo. Tutaj też nie odpuściłem, niestety trafiliśmy w wolny samochód zepsuty, który zepsuł mi ściganie z nim i kolejny raz skończyłem za tym BMW. To jest po prostu powtarzający się schemat. Nic mi tu nie wychodziło i kolejny raz T1. On tym razem znowu mocno zajeżdża, ja się mu znowu próbuję wcisnąć po wewnętrznej, ponieważ on te wewnętrzne otwierał bardzo, bardzo mocno. Ale ponieważ on otwierał wewnętrzne, to ja cały czas próbowałem tam wjechać, ze względu na to, bo uważam, że takie błędy zawodników przed nami trzeba wykorzystywać. Ja byłem bardzo sfrustrowany i liczyłem na to, że zaraz to się skończy. Na szczęście po jakichś 10 okrążeniach on zjechał do pitu i nasza walka się zakończyła. No i już nie spotkaliśmy się na szczęście potem na torze. Jego ego nie pozwoliło go mnie puścić, a szkoda, ponieważ gdyby mnie puścił, i ja, i on bylibyśmy po prostu szybsi.
Tak jak widzieliście, widzowie, ta walka była naprawdę ostra. Ja jej zbytnio nie wykorzystałem i po prostu wykonywałem ją źle. Oczywiście muszę sobie poradzić i potrenować takie rzeczy. Trzeba wziąć jednak poprawkę na tym, że mi zależało na tym, żeby nie załapać więcej X-ów, no i żeby się nie rozwalić. Dlatego ja odpuszczałem i byłem tym mądrzejszy w tym walce. Ale warto tutaj zaznaczyć, że jeżeli widzicie na relatywie, że ktoś jest szybszy od was, no to czasami lepiej jest odpuścić i gdzieś to ego schować do kieszeni, a nie próbować za wszelką siłę i za wszelką cenę kogoś utrzymać za sobą, bo jesteście pozycję wyżej na torze. W Endurance'ie możecie być pozycję wyżej na torze, ale możecie jechać wolniej. I takie walki powodują to, że albo ty, albo on nie skończycie tego wyścigu. Bo w normalnych warunkach, gdybym ja nie zdejmował nogi z gazu i nie myślał za niego, obydwoje byśmy się rozbili, ponieważ no jego ruchy były bardzo nieprzewidywalne i bardzo agresywne. Ogólnie zaraz po tym, jak on zjechał do pitu, ja zrobiłem wtedy kółko na poziomie, zaraz sobie sprawdzę. Ja wtedy zrobiłem od razu kółko 1:45.4, więc byłem szybszy od niego o około 0,6-0,7 na całym okrążeniu, bez drafta, więc sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy warto było ze mną walczyć. Ogólnie w tym miejscu chciałbym też Was zaprosić serdecznie na event z Daytony 24 godziny, który będziemy jechać już w ten weekend wraz z moim zespołem Kukasz Crew. Będziemy na torze w trzech ekipach, w trzech bolidach i w trzech splitach. Będziecie mogli nas spotkać na splicie około 1.3, 1.4K, na splicie około 1.7, 1.8K, no i trzecia załoga pojedzie na splicie 2K wzwyż, to będzie pewnie takie 2, 200. W zależności też jak chłopakom i ratingi się utrzymają. Mamy malowanie, więc jak nas zobaczycie na torze, proszę nie rozwalać. Możecie pomachać, pomigać światłami, no i co? Do zobaczenia na torze, do następnego, trzymajcie się, cześć, a ja lecę trenować Daytonę dalej, ponieważ 24 godziny będzie trzeba pokazać, kto tu rządzi.